Dziś o Słowie Bożym w stylu ping-pong, czyli Bóg mówi do mnie, a ja coś z tym Słowem robię. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Dziś w stylu espresso, czyli krótko i na temat jednowątkowo, kontynuujemy nasz cykl, lecz każdym słowem. Nie samym chlebem, lecz każdym słowem żyje człowiek, każdym słowem, które pochodzi z ust Boga. I od razu przenosimy się do listu do Rzymian, do dziesiątego rozdziału, bo dziś przyjrzymy się temu, co się stanie, kiedy już jesteśmy napełnieni Bożym Słowem, kiedy przyjmujemy Boże Słowo. Rzymian dziesięć, dziewięć, dziesięć. Czytamy tam coś takiego, że jeżeli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem. Bo zobaczcie, że Słowo Boże nie tylko może do nas przychodzić, Boża prawda o, o Chrystusie, o tym, że nas kocha, że przekonuje nas o grzechu, że nas zbawił, że zapłacił na krzyżu, że jest naszym Zbawicielem i Panem. No i teraz właśnie ja mogę odpowiedzieć, cytując Boże Słowo, mogę wyznać własnymi ustami, że Jezus jest Panem, że jest moim Panem. Po raz pierwszy świadomie podjąłem taką decyzję w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. To był taki zwrotny moment jeszcze w czasach szkoły średniej. Od tego czasu zacząłem uczyć się wiary osobistej, yy, wiary takiej osobiście związanej z osobowym Bogiem. No i właśnie ten fragment z listu do Rzymian był jednym z kluczowych wersetów dzisiaj w kontekście Bożego Słowa i tego, co ja mogę zrobić. Jeżeli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Zbawienie to greckie słowo sozo, tłumaczone jako ratunek, uzdrowienie, uwolnienie, zebranie w całość, podniesienie, uwolnienie od wrogów, przywrócenie zdrowia myśli. Więc ratunek pod każdym względem. I teraz okazuje się, że właśnie dziesiąty werset. Sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, czyli jestem czysty, niewinny w oczach Boga. A, znów pojawia się to słowo, wyznawanie wiary ustami. Wyznawanie wiary ustami prowadzi do zbawienia, czyli do ratunku. I to jest główne przesłanie tego dzisiejszego odcinka, że ty i ja możemy wyznawać Boże Słowo, aby doświadczać Bożego ratunku. Możemy wyznawać, powtarzać to, co mówi Bóg. Możemy Go cytować. Możemy przypominać Jego słowa. Po co? Aby były w naszych ustach jak miecz. Jak miecz, który tnie to, co nieboże. Jak miecz, który pokazuje kierunek i wprowadza Boże Królestwo, Boże zasady. Hej, zobacz, jaki to jest przywilej. Ty i ja możemy cytować Boże Słowo, możemy wypowiadać je nad swoim życiem, ale też nad życiem naszych bliskich, nad życiem innych ludzi, których otaczamy właśnie Zazwyczaj mówimy modlitwą, a ja dzisiaj powiem wyznawaniem, wyznaniem Bożego Słowa. Kiedy wyznaję Boże Słowo z wiarą, to jest to forma mojego wyznania wiary, że Bóg jest, że Bóg działa, że już tyle rzeczy zrobił, że zrobił wszystko, co trzeba, aby teraz Boże Królestwo objawiało się w moim życiu i przez moje życie płynęło do życia innych ludzi. Więc wyznawanie wiary prowadzi do zbawienia. Może dzisiaj jesteś w takich okolicznościach, że musisz sprzeciwić się okolicznościom. Może chodzi o kwestie zdrowotne, może chodzi o kwestie finansowe, może chodzi o jakieś kwestie relacyjne. Cokolwiek to jest, nie pozwól, żeby okoliczności cię dopadły i zmiażdżyły. W imieniu Jezusa ogłaszaj dobre rzeczy, ogłaszaj Boże zwycięstwo, ogłaszaj to, jaki jest Pan w twoim życiu, ogłaszaj Jego imiona, ogłaszaj Jego dzieła. Niech to będzie wyznanie. Zamiast marudzić, wyznawaj z wiarą. Zamiast narzekać, wyznawaj z ufnością. Zamiast psioczyć i frustrować się, uwielbiaj Boga i opowiadaj, jaki jest względem tych okoliczności, które może właśnie w twoim życiu się nagromadziły. A wtedy cały arsenał, siła Bożego Słowa zostanie uruchomiona, zaprzęgnięta przez modlitwę wiary do działania w tej sprawie. Bo tak to Pan Bóg wymyślił. Dał nam dwoje uszu, żebyśmy słuchali, jedne usta, żebyśmy mówili. Niektórzy twierdzą, że to jest znak, sygnał, abyśmy dwa razy więcej słuchali niż mówili. Ale w życiu z Bogiem jest czas na słuchanie, ale jest też, też czas na mówienie. Bo jak mówi Paweł w liście do Koryntian, uwierzyłem, dlatego przemówiłem. Więc dzisiaj niech twoja wiara będzie aktywna, wypowiadaj słowa wiary. I niech to wyznanie prowadzi się przez cały Boży dzień. Frajda życia z Bogiem w wersji espresso. Tyle na dziś. Jeżeli spodobało Ci się to przesłanie, wyraź aprobatę, zostaw jakiś komentarz albo udostępnij je od razu. Prześlij dalej. Niech niesie się dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. A my widzimy się już niedługo przy kolejnej okazji.